Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka.
Ode mnie To przecież tylko pogłoski.
Um, no i ostatni odcinek skończyliśmy na tym, że um, udało nam się w pełni um, naprawić oko Innosa, zostaliśmy arcymagiem.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
O tym było wiadomo od dawna.
Um, no jesteśmy już gotowi na czwarty rozdział.
Działam zawsze w imieniu Innosa.
E, tyle, że poza nagrywaniem ja sobie jeszcze trochę poekspiłem i
Zgadzam.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
e, wszystkie metalowe pręty, które miałem, mm, zrobiłem sobie z nich miecze i oddałem Bennetowi, przez co dostałem jakieś sześć
To na pewno
Krążą ostatnio różne plotki.
tysięcy złota ponad, także teraz mam tego dwanaście tysięcy.
Rzeczywiście prawda.
Um, I chyba sobie dodałem plus dziesięć many, pięć z grzybów, które zjadłem i pięć e, Uperokara.
Nie wiadomo też, komu można ufać.
Tak jest napisane w świętych pismach.
I udało mi się wbić nowy poziom właśnie e, przez to ekspienie, bo zdecydowałem, że skoro i tak zaczynamy nowy rozdział, to wybiję wszystkie stwory, e, które sobie tam żyją w jakichś lasach.
Naprawdę myślisz?
Mm, a żeby was tym nie męczyć, to po prostu zdecydowałem, że zrobię to e, poza nagraniem. Ale okej, okay, ja się teraz przetele- przeteleportuję może do e, przełęczy. Przełęcia. Okej. I wyruszamy rozpocząć czwarty rozdział, czyli polowanie na smoki. Tam, tam, tam. No i co mogę teraz powiedzieć, no. Myślałem, czy by może nie pójść e, tam dalej, e, tam gdzie jest sporo orków. E, bo jak wiecie, tutaj jest ta tajna ścieżka, niby tutaj przejście. Taki skrót jakby. Można też, można też pójść prosto, e, też dojdziemy do Górniczej Doliny, tyle że problem jest taki, że broni go um, około dziesięć orków i powiedzmy, że na razie nie będę próbował się z nimi bawić. Um, być może gdybym bardzo chciał, to rozwaliłbym ich wszystkich, ale zajęłoby mi to trochę sporo czasu i powiedzmy, że nie chcę go marnować. A też nie chcę tyle, tyle robić poza nagraniem i tak już zdobyłem jeden level nie nagrywając, więc um, no, no tutaj sobie już stoi jeden ork. Okej. Czekaj, ja troszkę ściszyłem muzykę, mam nadzieję, że nie będzie jakoś za cicho. Taką nadzieję. No okej, wchodzimy z powrotem do Górniczej Doliny. Dawno nie byliśmy.
No, a więc oficjalnie już zaczęliśmy czwarty rozdział. I co ty tu robisz?
Chwila! Co tu robisz? Myślałem, że szedłeś do przełęczy.
Już nie mogę. Pozwól mi chwilę odpocząć. Dam radę, nie martw się.
Skoro tak twierdzisz.
Tylko krótka przerwa.
Um, Okej. Powiedzmy, że, że siedzisz tutaj już od dwóch rozdziałów. Ale to w sumie... Okej. <laughs> Rób co chcesz. Tutaj zaraz spotkamy grupkę łowców smoków. E, więc sobie z nimi pogadamy chwilę. Ogólnie nie powiedzą nam, nam oni nic ciekawego za bardzo. Um, być może byliby przydatni, gdybyśmy właśnie tak jak oni byli łowcami smoków.
Dokładnie tak jak Jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Um, no ale nie jesteśmy, więc pogadamy sobie na razie tylko z Gornem.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Tylko tak, żeby mi słońce nie dawało po oczach, jakoś tak się ustawię.
Tego jest więcej. Trudno być tego pewnym.
To tylko plotki.
Hej! Musi po prostu wiedzieć.
Dobra.
Mówi się o tym, że tamtym.
Widzę, że przyłączyłeś się do łowców smoków.
Nie może tak dalej być.
Poszedłem z Sylwiem do Górniczej Doliny, bo nikt nie zna
Nie wiadomo już komu można ufać.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
okolicy lepiej ode mnie.
Musisz o to pytać.
Zresztą chciałem sam rozejrzeć się w sytuacji.
Przecież wiedział o tym
Wiesz, co ci powiem?
To było wiadomo od dawna.
Coś tu się szykuje.
Sam tak mówię.
Pierwszy raz widzę tylu orków naraz w jednym miejscu.
Wszystko jest możliwe.
Nie zdziwiłbym się,
Trudno być tego pewnym.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
gdyby Garond i jego paladyni zostali do tej pory wybici do nogi.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć. Takie rzeczy.
Co zamierzasz teraz robić?
To naprawdę nie mój problem.
Najpierw pójdę z chłopakami do Górniczej Doliny, potem pewnie się stąd ulotnię.
Tego jest więcej. Wiesz, nie musisz o to pytać.
Muszę się dowiedzieć, co planują orkowie.
Nie może tak dalej być.
Nie wiadomo już komu można ufać.
Okej.
Do zobaczenia.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Uważaj na siebie.
Nie trzeba mi więcej.
I teraz...
To naprawdę nie mój problem.
Um,
W końcu to była jego decyzja. Nie musisz o to pytać.
nie wiem, no, żaden z nich nie ma chyba nic ciekawego do
To było oczywiste.
Mówię ci przecież nic nowego.
powiedzenia.
Hej, podejdź tu.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Czego chcesz?
Dolina jest niebezpiecznym miejscem. Bez odpowiedniego ekwipunku nie dasz tam sobie rady.
Coś się w końcu zmieni.
Rozumiem, że ty posiadasz właściwy ekwipunek.
Powinien był wiedzieć lepiej. Powiedzieć wcześniej.
Zgadłeś. I wiesz co? Chętnie ci go sprzedam.
Kiepska sprawa.
Kiepska sprawa.
Musi po prostu więcej wiedzieć.
Co możesz mi zaoferować?
Um,
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Co on wie o służbie?
myślę, że jabłko, jabłko to jest to, co jest najbardziej potrzebne, żeby
Myślisz, że ja mam lepiej?
Nie mów, że to nie...
przetrwać w Górniczej Dolinie panowanej przez smoki i przez orków.
To rzeczywiście prawda.
To się nigdy nie...
Hej, tacy jak ty powinni uważać, gdzie łażą.
Co chcesz przez to powiedzieć?
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
A to, że tutejszy klimat niespecjalnie sprzyja zdrowiu.
To żadna tajemnica. Trzeba uważać.
Tu się aż roi od orków i przeróżnych
Było dokładnie tak, jak
To
potworów, nie
mówisz.
naprawdę nie mój problem.
wspominając już o smokach.
Ciągle to samo.
Potraktuj to jako przyjacielską radę i lepiej stąd zniknij.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
To naprawdę nie mój problem.
Okej.
Tego jest więcej, wierz mi.
E, nie chcę mi się z nim za bardzo gadać, on nie powie nic ciekawego. Jeżeli poprowadzimy w jakiś sposób rozmowę, to
Już komu można ufać?
Nikt nie chce wiedzieć.
możemy się z nim na końcu bić. Um, a mi się po prostu nie chce marnować many na niego. Um,
Powinien był wiedzieć lepiej.
zawsze mogę się tutaj chyba cofnąć, jakby co, więc nie ma żadnego problemu.
Lepiej.
Teraz sobie muszę zmienić runę teleportacyjną na zamek.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Naprawdę nie mój problem.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nigdy nie umiem trafiać w samą ósemkę. Okej. I teraz pierwsza rzecz, którą zrobię, to... Um,
Nikt mi o tym nie mówi.
to pójdę do tego gościa, który gdzieś tutaj sprzeduje, sprzedawał, pamiętam, mikstury many. Zobaczymy, czy uzupełni zapasy.
Pokaż mi swoje towary.
O, O, wino kupiłem niechcący. <laughs> Dobra, mamy wino. Mamy wino! Gdzie jest wino? Wypijemy sobie. A co? A co się będziemy? Jak kupiliśmy, to co? Hmm, no dobra. Um, tutaj przybyło kilku nowych, kilka nowych osób, jak możecie zauważyć.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nieskórzoną torbę Karolota.
W końcu musi wygrać sprawiedliwość.
Um, dobra, na początek może pójdźmy do Garonda, potem się zajmiemy takimi questami pobocznymi bardziej. Zobaczymy, jak tam sytuacja w zamku od naszej ostatniej wizyty tutaj. Ui.
Nie chcę wiedzieć.
Siema.
Wróciłem.
Nie doszło to do mnie wcześniej.
Przecież widzę. Gdzie są posiłki?
Lord Hagen przybędzie, gdy tylko będzie mógł.
Dużo by mnie to kosztowało.
Wiele się wydarzyło.
To nic to.
Nie obchodzi mnie to. Potrzebuję żołnierzy. Orków jest coraz więcej.
Nie musisz mi tego mówić.
Długo tu nie wytrzymamy. Moi ludzie są wyczerpani.
Żal, biedaka.
Kończą się nam zapasy.
Przybyło paru ochotników.
Masz na myśli tych łowców smoków na zewnątrz? Mogą nam pomóc, ale to i tak nie wystarczy.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Jeśli Hagen nie przyśle mi wkrótce ludzi, wątpię, byśmy wypełnili zadanie.
Sam tak mówiłem. Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Możesz mi powiedzieć coś więcej na temat tych smoków?
On myśli, że to takie łatwe.
Mam teraz inne zmartwienie. Mój doradca, Orik, powie ci o wszystkim.
Okej, a więc um, Orik. To jest jeden z tych chyba.
Hej, ty! Na czym polega twoje zadanie?
Jestem oficerem strategicznym króla. Aktualnie podlegam wielmożnemu kapitanowi Garondowi. Jesteśmy ostatnimi paladynami na zamku. Pozostali albo uciekli, albo polegli. Naszym zadaniem jest doprowadzić tę ekspedycję do szczęśliwego końca. I tak też uczynimy. Na Innosa tak uczynimy!
Wróciłem.
Wróciłem.
Nie przypuszczałem, że jeszcze cię tu zobaczę. Szczególnie po tym, co się stało podczas twojej poprzedniej wizyty. Widzę, że zostałeś magiem. Przyjmij wyrazy szacunku. Być może twoje pojawienie się tutaj to dobry znak.
Bluźnierco! Dobra, e, jeszcze w ogóle mam na niego wiadomość chyba, którą powinniśmy mu przekazać, e, kiedy pierwszy raz byliśmy w Górniczej Dolinie, więc e, przekażę mu teraz.
Mam dla ciebie wiadomość.
O co chodzi?
Twój brat nie żyje.
Mój brat? Innos wystawia mnie na ciężką próbę. Mój brat zginął jako jego oddany sługa. Ta wiadomość przeszyła me serce jak strzała. Jedynie w modlitwie odnajdę siłę.
No powiedzmy, że trochę się spóźniłem, no ale okej.
Potrzebuję więcej informacji o smokach.
W ciągu kilku ostatnich dni na zachód od zamku pojawiło się wielkie bagno. Jest w tym coś podejrzanego, nie sądzisz?
Um, tak, to na pewno. Dobra, więc e, pierwszy smok to jest e, właśnie ten bagnisty, tak to się odmienia, bagnisty smok, e, którego imienia zupełnie nie pamiętam, no. <laughs>
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Oni mają, one mają dosyć skomplikowane imiona.
Nieprzyjemna sprawa.
Dobra, a więc e, zanim wyruszymy na tego pierwszego smoka, to jeszcze sobie pogadamy z tymi wszystkimi nowymi przybyłymi tutaj.
Sam by na to
Przyjście tutaj było bardzo głupim pomysłem. Myślałem, że coś tu zdobędę, ale w okolicy nie ma nic prócz paru aroganckich paladynów oraz orków.
Ode mnie tego nie dostał.
Zapomniałeś o smokach.
Jak mógłbym zapomnieć? Powiem ci coś. Jestem kowalem, nie wojownikiem. Wyrabiam broń. Walkę zostawiam innym.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Wobec tego dlaczego nie stoisz za kowadłem?
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Paladyni nie wpuszczą mnie do kuźni. Nie mogę nic zrobić, chyba że chcę skończyć w lochu.
Skąd ty to masz?
Już wyłączyłem Skype'a. Siema Monika.
Oświeca wszystkich tych, którzy widzą mądrość.
<laughs> Wiem, że będziesz to oglądać, więc pozdrawiam. Dobra.
Dalej być nie może.
Muszę ruszać w drogę.
Nie mów.
Wspaniale. Nie mogę opuścić teraz zamku ani nic wykuć.
Daj mi, chciajcie mi chwilę, spokojnie.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Muszę ogarnąć tego Skype'a, zaraz wracam.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Okej, już jestem, także możemy kontynuować tą rozmowę.
Nie wiem, komu wierzyć.
Ode mnie tego nie dostał.
Skąd pochodzisz?
Skąd pochodzisz?
Dołączyłem do paru ludzi z gór. Ruszyliśmy do doliny, aby zbić fortunę, polując na smoki. Ich przywódca zwał się Sylwio. Chłopie, co to był za muł? Traktował mnie, jakbym był jego własnością.
Nie potrzebuję.
Co w ogóle stało się w zamku?
Nic, o czym bym słyszał.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Oczywiście martwi mnie to, co stało się poza zamkiem.
Naprawdę w to wierzysz?
Um, Okej.
Nie rozumiem w ogóle, czemu
A ty co mi ciekawego powiesz?
Skąd pochodzisz?
Nikt mi o tym nie mówi.
Przybywam z kontynentu.
nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Tam właśnie schronił się mój lud. Sytuacja pogarsza się z dnia na dzień.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Orkowie plądrują wioski, pozostawiając po sobie jedynie dymiące zgliszcza.
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
No widzisz, już mi lepiej.
Król całkowicie stracił kontrolę nad krajem.
Mam własne zdanie na ten temat.
Gdzie jest teraz twój lud?
Musi wygrać sprawiedliwość.
Porzuciłem ich. Uważali, że mogą przywłaszczyć sobie wszystko, nawet to, co im się nie należało.
Ode mnie tego nie dostał.
Ja nie podzielałem ich zdania.
Sam by na to nie.
To było przecież jasne.
Mm.
Co jeszcze wiesz na temat wojny?
Było oczywiste od dawna.
Orkowie oblegają stolicę. Nie wiem, czy padła, czy może wciąż opiera się ich atakom.
Taka jest wola Innosa.
Ostatnią informacją, którą słyszałem, było to, że król nie żyje.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Ale nie wierzę w to.
No widzisz, już mi lepiej.
Co porabiasz w zamku?
Usłyszałem o smokach i postanowiłem pomóc w ich pokonaniu.
Ode mnie nie usłyszał nawet słowa.
Niestety, gdy próbowałem przemknąć się obok obozowiska orków, zgubiłem miecz.
Mam własne zdanie.
Teraz tkwię tu bezczynnie.
No widzisz, już mi lepiej.
Bez broni nie mogę opuścić tego miejsca.
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
Zaś miecze oferowane przez tutejszych płatnerzy to najgorszy złom, jaki widziałem.
Sam nie mogę.
Ode mnie tego nie dostał.
Dobra.
Kto
Odnajdę twój miecz.
To wspaniale. Powinieneś go poszukać na klifie, na południe stąd. Prawdopodobnie upuściłem go w pobliżu orkowych namiotów.
Mi o tym nie mówi.
Okej, a więc dostaliśmy questa pobocznego, którego wykonamy dosyć szybko, jako że um, ten miecz jest y, na tym klifie, być może będzie widać go stąd.
Nie mój problem.
O, się uda.
Dobrze, że przyszedłeś. Mamy tu istne piekło.
Co się stało?
Łowcy puszą się w zamku i przechwalają, że potrafią załatwić problem ze smokiem.
Kamień.
Powiem ci jednak, że nie wyglądają na takich, co by sobie poradzili choćby ze starym, schorowanym zębaczem. Coraz więcej z nas zaczyna się poważnie obawiać, czy uda nam się wyjść z tego cało.
Um, czy nie jest was tutaj dwóch na straży? Okej, to się spytamy w następnym odcinku, jako że wypadałoby, żebym go skończył. Um, ten klif... Boże, czy go tu widać? Hmm. Żebym tylko stąd... Nie!
O Boże. Bezy. <laughs> Nawet stąd nie widzę, nie widać tego klifa. Chciałem tylko klif pokazać, no. Siema, piesku. Um, ja ci smacznego życzę. Um, <laughs> a ja się chyba z wami pożegnam, najwyżej sam już tam dojdę do tego momentu, gdzie zapisałem. E, w każdym razie w następnym odcinku wyruszymy na pierwszego bagnistego smoka. E, no i to wszystko, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.